Siemano, jestem Grzesiek, a to jest drugi odcinek z Amnezja Mroczny Obłęd, czyli horrorek z Grześkiem. I okej, jeśli dobrze pamiętam, tutaj mieliśmy taką ładną wajchę i zgaduję, że musimy ją kliknąć. Czy coś się stało? Czy też niekoniecznie? Wow. Główny hall. Okej, idziemy. Hmm. What the fuck? Okej. Umiemy biegać, jest dobrze. What the fuck? Dlaczego słyszę jakieś głosy dziwne? Co ma być? No won, nie chcę was słuchać. Wow. Co to ma być? Światełko. <laughs> Dobra, ale teraz w ogóle nie wiem, gdzie mam iść. Poeksploruj. A, dobra. O, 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 o. Jest. Oliwa, gites. Krzesiwo, gites, dobra. Idziemy, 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 idziemy. What the fuck? Aha, to, co to w ogóle jest? Jakieś robala. Pojebało was. A, książeczka lewituje. Yeah, jestem mon mądry, bo le, jestem Harry Potter. O, o, tam jest coś, tam jest coś. No. Spadaj skrzynko, tu jest ładna oliwa. Jak się kucało, Boże, kontrolem. Kontrolem, dobra. Wstawaj, debilu.
What the fuck? Hmm. Rozumiem, że mam tędy nie iść. Okej. Okay. <laughs> A ja was robiłem w jaja. E, e. To nie ja. To za jakaś... E? A nie drgnie. No to ty nie powiesz, z dechami zabitymi. Pięć dech zabitych i ma niby drgnąć coś. Dawaj shiftem. O. E. Kamyki. Tu, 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 tu. O. Spo... Dobra, idziemy tutaj, coś czuję. Tererererem. Ała. Co to jest? Grę. Jak tam nasza psika? Lekki ból głowy. Jestem okazem zdrowia, ja jestem zajebisty. Ale co to jest? Aha. No okej, dobra. Czyli nie wiem, gdzie mam iść. Aha. To jest ta narośl. Tutaj. Tu, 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 tu. Laboratorium. <sighs> Wczytywanie. What the fuck? Jakieś muchy latają, kurde. Coś tu jest. Nic nie ma. Nie! Ogarnij się, debilu. Ze mną nic ci nie grozi. No. Co za dźwięki chore, Boże. Ogarnijcie się, to sobie pograć spokojnie. No jak skończyła się? Przecież tyle je znalazłem. No.
Weźmy krzesiwo. Pyk. Dobra. Jest widno. Nie ma się czego bać. Co jeszcze mamy? Bingo. Krzesiwo kolejne. Dobra. O, patrzcie, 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 patrzcie. Krzesiwo. What the fuck? I czego się trzęsiesz, pojebie jeden? Boże, jaki to jest nie, nieogarnięty człowiek. Chodzi sam w... Ej! What the... Okej. Są jakieś wspomnienia. Nie chcę ich. Kwasu azotowego. Co on robił? Jezu, ja, ja mam takie ciary, że normalnie. O! Słój chemiczny. To moja trzecia próba sztucznego wytworzenia e esencji. Poprzednie mieszanki były za słabe, ale czuję, że jestem już blisko. Zmieszałem galman i au, auripigment, a kupryt świetnie je wiąże. Tym razem spróbuję użyć wody królewskiej zamiast kwasu azotowego, aby uzyskać lepszy roztwór. Eksperyment się nie powiódł. Roztwór posiada wysokie stężenie kwasów i może być co najwyżej środkiem czyszczącym. Tkanki organiczne gwałtownie reagują na jego działanie, więc należy się z nim obchodzić bardzo ostrożnie. Ta receptura pomoże mi się do czegoś, może mi się do czegoś przydać, ale tracę nadzieję, że alchemia pozwoli mi znaleźć rozwiązanie tego problemu. Wypadaj, krzesło. No, kampimy tu, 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 tu. Okej. Patrzcie, co się dzieje w ogóle, chłopaki. Dziewczyny, co się dzieje, co się dzieje? Patrzcie, co się dzieje, zapal światło, bo rozmazuje wszystko. What the fuck? What the fuck?
Ja stąd uciekam, nie boję się, nie boję się, gdy ciemno jest. Da, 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 da. Na, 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 na. Dobra, gdzie on teraz iść w ogóle? Co? Dobra. Ech. Wziąłem te gazetki całe i chyba nic tu po nas, tak? Tu nic nie ma już, nie? Tylko tu się gościu trzęsie cały. Dobra. Nie marnujmy sobie tej całej, e, tej... Mm. Gdzie ja mam teraz iść? Co? Czy ktoś mi to powie? Gdzie ja mam... What the fuck? Dobra, wracamy do głównego holu chyba, nie wiem. Gdzie mam iść za bardzo? Piwniczka winna, byliśmy tam? Nie wiem. Aha, okej, musimy znaleźć klucz. Ale wiesz co? To już w kolejnym odcinku, tak, bo już nie wytrzymam więcej, już chcę się schować pod kołderkę, do się do misia i w ogóle. Także to było na tyle, ja byłem Grzesiek, to była Amnezja, Mroczny Obłęd. Drugi odcinek. Co będzie w kolejnym? Aż boję się myśleć. Ale trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.